Skopuj punkty legalnie zapraszam.
Siemanko, z tej strony Byk Mateo, najgrubsza ryba na Twitchu wśród streamerów PokeXGames. W dzisiejszym materiale chciałbym omówić bardzo fajniutki respik na 150 level, jakim są Flygony oraz Vibrawy. Jest to respik na 150 level, można expić spokojnie do 300. No i pierwszą rzecz, jaką powinniśmy zrobić, to wziąć misję od NPC Charlene, która stoi na respie Slakingów. Lokacja wyskakuje wam właśnie na ekranie, no i to jest pierwsza rzecz, jaką powinniśmy zrobić. Zaczynamy także z expami, jeszcze raz pokazuję lokację, no i lecimy. Jeżeli chodzi o Pokemony, no to głównie expimy sobie Pokemonami, wróżkami oraz lodowymi, jako że Pokemony są ziemnymi smokami. Także lecimy z respem. Takie wiecie, wezmę sobie takie lurki po prostu pod siebie, każdy powinien to dostosować do swojego levela. Ja szczerze nie biegałem tutaj za długo, no ale tą lokację dobrze znam, także zaczynamy. Jeżeli chodzi o Pokemony, no to jako Psycraft powinniśmy expić tutaj Florges lub najlepszym Pokemonem byłby Florges, z tego powodu, że ma bardzo długiego stuna i same obszarówki. Dodatkowo ma bardzo dużego defa. Drugim Pokemonem jest Togetic. Togetic jest świetny z tego powodu, że jest Pokemonem latającym i nie otrzymuje on obrażeń od ataków ziemnych, więc nie dosyć, że to jest wróżka i nie otrzymuje od smoków za dużo, no to jeszcze nie dostanie obrażeń od ziemi. Florges możecie zobaczyć, jak wygląda w akcji, czyli stunik, obszaróweczki i wszystko jest zbijane. Oczywiście zbieramy wszystkie przedmioty. Tutaj mogą wylecieć naprawdę bardzo fajne kosztowności na tych Flygonach, więc troszkę kaski się zawsze zwróci. Florges sobie lurujemy. Oczywiście robimy sobie tu kółeczka wokół tego zniszczonego miasta, że tak to nazwę. Robimy sobie tu kółeczka, lurki dostosowujemy do swojego levela, ale na spokojnie można nawet od 8, czasem nawet do 10 poków zalurować. Oczywiście robimy sobie catcha, za to jest bardzo duża ilość expa. No, niestety Flygony bardzo ciężko się łapie, no ale pierwszego catcha warto sobie tutaj zrobić. Oczywiście wykonujemy taska u NPC, żeby zdobyć chyba to około miliona expa. Chyba 700 czy 800 milionów expa, tysięcy expa, no prawie milion, prawie milion. Teraz zobaczycie sobie Togetika, także jeżeli chodzi o Psycrafta, to możemy sobie expić Togetikiem, Sylveonem, Florges w priorytecie, no Florges, Togetic według mnie, ewentualnie jak już macie Sylveona, to też możecie go sobie wziąć, lurujecie na jakichś defach, w swoich Pokemonach, oczywiście zarzucacie ceceki, jak rotujecie poka, no i zbijacie wszystko na obszarówki. Tak to wygląda. Co jeszcze mogę tutaj, moi drodzy, wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o Sewella, no to dobrze mi się tu expiło Bertikiem. Bertik to też off-tank, którym świetnie się luruje. Dodatkowo widziałem niektórych ludzi, którzy expili tutaj Glarką, no ale troszkę jest ciężej nią, no bo Glarka jest, no nie jest off-tankiem, tak? Nie jest to taki stricte Pokémon do lurowania, no ale widziałem, że niektórzy sobie z nią biegali. To już wiadomo, kwestia tak naprawdę indywidualna, kto sobie czym tu przyjdzie. Ja oczywiście Jestem Psycraftem, więc tutaj tym Psycraftem najlepiej mi się expi. Że Psycraftowymi Pokemonami. Weźmy sobie jeszcze Sylveona, żeby pokazać, jak to wygląda. No Sylveon nie ma na pewno stuna, on ma Silensa, więc trochę inaczej to wygląda. No i co? Respik fajny, można expić naprawdę do 300 levela. Bo każda osoba, nawet nie Psycraft czy Sewell, każda osoba powinna tutaj przyjść chociaż raz i wykonać sobie taska. No, dobijamy sobie jeszcze tutaj. No i w sumie to taki króciutki materiał. Będę tutaj kręcił bączki. Będę kręcił bączki na respie, robił sobie catcha. O, warto sobie daily killa zrobić, jeżeli macie na Flygona. No i oczywiście catche, znaczy daily killa i oczywiście catche. No i tak to wygląda. Lurujemy, zbijamy. Prosty respik. Jeżeli chodzi o berry, no to możecie wrzucić ewentualnie na przykład na smocze ataki czy ziemne, w zależności od tego, czy mocno otrzymujecie obrażenia. No jeżeli nie chcecie spamować medicinkami, to przede wszystkim ta lumka jak najbardziej się tutaj zda. No i trzeba uważać przede wszystkim na bossy, które mogą wam się zrespić, jak to na Fenak. Także tak to wygląda. Życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że widzimy się na streamku codziennie o 18 na Twitch TV. Byk Mateo. Trzymajcie się. Hejka.